Od 2007 roku w Polsce działa program budownictwa socjalnego i komunalnego, który zwiększa liczbę mieszkań w gminach. W efekcie osoby o niskich dochodach i zagrożone wykluczeniem społecznym otrzymują dach nad głową i mogą żyć w komfortowych warunkach. Przez 17 lat łączna kwota przyznanego dofinansowania wyniosła ponad 4,5 miliarda złotych i pozwoliła na budowę oraz utworzenie blisko 44 tysięcy mieszkań. Minister Waldemar Buda zachęca gminy do udziału w programie, by mogły skutecznie zaspokajać potrzeby mieszkaniowe swoich mieszkańców.
Jest bardzo wiele sytuacji i wiele osób, które nie są w stanie kupić sobie mieszkania, ani też wynająć go na rynku komercyjnym. Dlatego wspieramy budownictwo komunalne jako bardzo mocną nogę naszej polityki mieszkaniowej. Dzisiaj jesteśmy na ulicy Lubelskiej w Łodzi. Tutaj naprawdę się dzieje. Nowych 70 mieszkań powstanie tutaj w tym miejscu. Ten jeden projekt dofinansowany przez nas w 85% to jest gigantyczny postęp, jeśli chodzi o politykę mieszkaniową.
W ramach programu ministerstwa gminy mogą otrzymać aż do 80% bezzwrotnej dotacji na budowę, remonty oraz zakup nieruchomości pod lokale komunalne. Tak wysokie dofinansowanie inwestycji pomaga sprostać potrzebom nawet najbardziej wymagających lokatorów.
Jestem osobą ze znaczną niepełnosprawnością, dlatego ważne jest dla mnie, by mieszkać w miejscu blisko cywilizacji. Wcześniej mieszkałam na obrzeżach miasta, przez co czułam się bardziej wyizolowana. Dziś mogę szybko dotrzeć do pracy, spotkać się ze znajomymi czy wyjść na spacer. Dobrze się też czuję w moim mieszkaniu. Mam własny podjazd od podwórka, więc mogę samodzielnie wejść do domu i się po nim z łatwością poruszać.
Do Stargardu przyjechałam 13 lat temu i od razu urzekła mnie zieleń, piękno tej ziemi, nade wszystko dzikość przyrody. I wiedziałam, że tu na pewno będę mogła odpocząć.
Wraz z trzema córkami straciłyśmy dach nad głową. Na szczęście dowiedziałam się o MTBS-ie. Złożyłam wniosek i udało się. Teraz mieszkamy na pięknym, monitorowanym osiedlu w samym sercu miasta. Dziewczynki mają blisko do szkoły i przedszkola. No i wreszcie mamy miejsce, w którym czujemy się jak u siebie.
Ceny nieruchomości stanowią barierę dla wielu osób. Budownictwo socjalne i komunalne jest odpowiedzią na potrzeby tych, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej, dając im możliwość usamodzielnienia się. Jednocześnie lokatorzy budują społeczność, która wspólnie dba o swoje otoczenie i daje sobie wsparcie.
Wcześniej mieszkałam u rodziców, ale po narodzinach syna dostałam własne mieszkanie. Teraz mamy dla siebie więcej przestrzeni, a syn ma własny pokój i blisko do szkoły. Przed blokiem uprawiam mały ogródek, w którym dbam o moje ukochane róże.
Po rozwodzie wprowadziłam się z synem do rodziców. Mieszkaliśmy w małym przechodnim pokoju. Znajomi namówili mnie, żeby złożyć podanie o mieszkanie socjalne, jednak ja obawiałam się, że nie podołam finansowo, żeby je wyposażyć. W lutym otrzymaliśmy przydział. Bardzo się ucieszyłam, że mieszkanie jest wykończone i są w nim podstawowe sprzęty. Mamy fajnych sąsiadów, z którymi wspólnie dbamy o blok i okolicę.
Każdy potrzebuje domu, a młodzi ludzie, tacy jak ja, wychodząc z domu dziecka, potrzebują domu na start. Po osiemnastce złożyłam wniosek o pokój w mieszkaniu wspomaganym. Teraz mieszkam z czwórką lokatorów, każdy ma swój pokój. Wspólne mieszkanie zbliża. Uczę się odpowiedzialności za samą siebie. Muszę sama się utrzymać. Udało mi się znaleźć pracę. Mam wokół siebie dobrych ludzi, na których mogę polegać, czuję się wolna i wreszcie mogę się rozwijać.
Budownictwo socjalne i komunalne to również szansa na wykorzystanie w pełni potencjału urbanistycznego miast. Środki z programu przekładają się bezpośrednio m.in. na zagęszczanie miejscowości czy zagospodarowanie pustostanów, nadając im nowe funkcje społeczne.
Jest to teren po byłej bazie i dworcu PKS. Powstało 7 pięknych budynków, 208 mieszkań, zamieszkuje około 500 mieszkańców. Nasze realizacje charakteryzuje dbałość o zagospodarowanie pobliskiego terenu, wyposażenie w place zabaw, miejsca do rekreacji, nasadzenia zieleni czy miejsca parkingowe. Wszystkie nasze inwestycje spełniają, a nawet przewyższają obowiązujące normy budowlane i ekologiczne. Na tę chwilę w miejskim TBS-ie w Koninie mamy 180 oczekujących wniosków na przydział mieszkania. Z uwagi na ogromne zainteresowanie w planach mamy następne 100 mieszkań.
Program budownictwa socjalnego i komunalnego to szansa dla samorządów na stworzenie przyjaznej przestrzeni i poprawę jakości życia swoich mieszkańców.
Wspierajmy te działania. Spójrzcie, ile udało się już zrobić. Spójrzcie, ile inwestycji się buduje albo już jest zrealizowanych. Serce rośnie, ale tego musi być jeszcze dużo, dużo więcej.